Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym audiologu, jaki jest na tym kanale. Dzisiaj poświę- nasz, y, naszą dyskusję poświęcimy sprawie Pudzianowskiego, hejtowi w internecie i tak dalej. W ostatnich dniach głośna sprawa się stała się sprawa Pudziana. Pudzian, mm, przepraszam, wpis Pudziana, za wpis Pudziana, Pudzian, na Pudziana doniesiono do prokuratury. Doniosła y, szefowa organizacji Hate Stop, niejaka Joanna Grabarczyk, której szczerze nie znam, ale ja czytałem troszeczkę o akcji Hate Stop. Oni się zajmują się ogólnie zwalczaniem w internecie mowy nienawiści wobec tam, oni się tam zwalczają chyba homofobię, e, co to jeszcze? Ras, rasizm, antysemityzm i tak dalej, nie będę się w to zagłębiał. No i Pudzian, bo, a Pudzian miał swój wpis o imigrantach, o tym za chwilę. Natomiast mm, natomiast i potem jeszcze była sprawa taka, że Pudzian miał się spotkać z tą babką w tym, no, w Polsacie, a nie spotkał się, bowiem, bowiem babka się bała, że on ją, po, że Pudzianowski ją pobije. No, troszeczkę, no w ogóle chore. Ale zacznijmy od, od sedna sprawy. No tak, no Pudzian, no polski strongman, karateka, no bo był karateką, yy, uczestnik zawodów M M A, no genialny, wybitny sportowiec, pięciokrotny mistrz świata strongmanów. Ja pamiętam, jak za dziecka to oglądałem jeszcze, jak byłem malutki, no taki pyrdek ośmioletni i to pamiętam Pudzianowskiego, a nie wiem, czy wiecie, że Pudzianowski w przeszłości siedział za pobicie i raz nie startował na zawodach, znaczy na Mistrzostwach Świata Strongmanów, bowiem, bowiem pobił kogoś tam i siedział w więzieniu, więc jakby Pudzian poszedł za ten wpis o imigrantach do więzienia, to wróciłby na stare śmiecie, można by powiedzieć. Oczywiście Pudzian uczestniczył, znaczy Pudzian ma swoją firmę transportową i oni tam się, no miałem powiedzieć, że się zajmują załadunkiem, no czy może się zajmować firma transportowa i no i jeżdżą przez taką francuską miejscowość w Calais, w której przebywa no dużo imigrantów arabskich i Pudzian pokazywał zdjęcia autentyczne, jak mu imigranci włażą do, do tirów i tak dalej. On powiedział, że jeszcze zrobił swoje, sobie zdjęcie z kijem baseballowym i powiedział, że będzie asymilował imigrantów za pomocą kija baseballowego, skoro oni nie chcą się zasymilować. Oczywiście miał rację, że imigranci nie chcą się zasymilować, bo Tutaj nie ma żadnej wątpliwości, że imigranci nie chcą asymilować się, chcą tylko zasiłków. Nie, oni nie chcą pracować na, na czysto, oni chcą po prostu, oni przyjeżdżają do Europy po to, żeby brać zasiłki i tutaj się osiedlać, a potem wygrać sobie wybory i stworzyć yy, Dżamhriję. No, może nie Dżamhriję, ale kalifat, o bardziej tak, bo Dżamhria to była w Libii, możecie o tym poczytać sobie, co było za czasów Kaddafiego. No teraz jest Kacz... <laughs> Teraz się mówi o naszym, o Kaczyńskim Kaczafie, <laughs> ale to tak już śmiejąc się. Natomiast akcja Hate Stop, no w niej uczestniczył pan Kuźniar. Ja znam pana, znaczy nie znam go osobiście, ale znam go tak z mediów to i spo, y, zwłaszcza społecznościowych, to tutaj pan Kuźniar, taki akcja Hate Stop, jak no po, jakbym ja miał zatańczyć balet rosyjski, no naprawdę, no ten człowiek ma akurat tyle wspólnego z, z, ze zwalczaniem hejtu, co ja naprawdę z ruskim baletem. Wiem, jak czytam te jego wpisy, że o tym, jaki PiS jest zły, PiS ma bardzo ostre kły, kto spotyka w Sejmie PiS, ten do Brukseli szybko zmyka. No taki wierszyk sobie ułożyłem, ale no po prostu tak się dzieje. No ja rozumiem, można mieć poglądy prawicowe, lewicowe, a no ale już takie, już takie wyciąganie takich kwitów, no może nie tyle kwitów, co takich pierdółek takich, co tam coś powie. No Kuźniar jeszcze stał się mm, symbolem obciachu z innego powodu. Nie dlatego, że hejtuje PiS, bo to stosunkowo normalne wśród mediów, że media nie lubią ludzi pokroju Kaczyńskiego za różne rzeczy. Czy, czy za wszystkie słusznie, no to jest inna sprawa. Na przykład, dobra, nie będę mówił o tym. Yy, wiem, to jest inny, to jest temat na inny materiał. Sorry, że się taki jąkam, ale jestem troszeczkę, no, kręcę to na spontanie trochę. Na spontanie, a się jąkasz. No, też takie logiczne, naprawdę, chłopie. Zastanów się, co ty mówisz. Um, dobra, no to Kuźniar, no to znany jest z akcji w Walmarcie, co pojechał z rodziną do Stanów Zjednoczonych. No, normalna rzecz. Oczywiście musiał skądś załatwić wizę. No i, no i był w Walmarcie, kupił sobie rzeczy, no i potem na któryś tam dzień po powrocie oddał wszystko, bowiem mu się nie podobało. No i od tego czasu mówi się na niego, że to jest król cebuli, król obciachu i tak dalej. No, akcja Hate Stop, no jakby tak się zajmować, no to tutaj Pudzian, no jeszcze Kukiz go broni. No nie dziwię się, Pudzian się zaangażował politycznie bardzo w ostatnich latach i zaczął tego Kukiza popierać, a Kukiz miał parę wypowiedzi ciekawych na temat niejakiego Sorosa. Soros też taki finansista, powiedzmy, bo jak czytam definicję na Wikipedii, Wikipedii filantrop, no to mnie <laughs> troszeczkę dziwi.
No to, no to się mu nie dziwię, że tak powiedział. To po tym, co zrobił Soros, bo też możecie poczytać na internecie, ja tego nie będę mówił. No i tak, no i jakby, jakby tak się, jakby akcja Hate Stop naprawdę działała, to Niesiołowski bałby się cokolwiek powiedzieć. Bo Niesiołowski to jeżeli już ko- kogoś mamy oskarżać o to, że jest królem hejtu, no to tutaj, no nie wiem, Lis i Niesiołowski by królowali, bo nawet żona Lisa tak nie hejtuje jak on. Niesiołowski, no te jego wypowiedzi, te, jak, jak ten, jak dziennikarka chciała mu zadać niewygodne pytania, to powiedział, że won do PiSu, coś takiego, no. Wiecie, to jest taki hejter, no i... No ale nie dość, że tam z pogardą do PiSu to można się niby odnosić, chociaż z drugiej strony też nie jest fajne, jak ktoś obraża jakąś pa- jak, kogo, jak kogoś w ogóle obraża, ale no ale to jeszcze można zrozumieć, bo są po innej stronie politycznej i tak dalej. Natomiast jeżeli mówi z pogardą, że że, ja, ja, że on, on jadł za młodu szczawi mirabelki, a te jego wypowiedzi, że jak w Polsce mogą być głodne dzieci, to niech wyjedzą cały szczaw z nas, typu no, no po prostu człowieku, ja wiem, że ty żyłeś za czasów komuny i tak dalej, nie, no i ja rozumiem te wypowiedzi, ale po co to jest? Po co? Nie lepiej żyć w spokoju, a potem, potem przyjdzie tak, przyjdą internauci, a internauci potrafią się śmiać z takich osobników jak Niesiołowski, no to jest, już są fanpage, zamknijmy Stefana Niesiołowskiego w psychiatryku. No Niesiołowski naprawdę się zaczął upokarzać, no myślę, on zaczął hejtować, zanim to się stało modne, tak? A samo słowo hejtowanie pochodzi od, od hate speech, czyli od mowy nienawiści. No i, ta, i właśnie taka akcja hate stop jest przeciwko temu, ale nie popieram tego, bo, bo po prostu mowa nienawiści, można się z nią nie zgadzać, można się z nią zgadzać, ale w Ameryce jest gwarantowana poprawką do konstytucji, że każdy ma prawo do mowy nienawiści. Znaczy tak Kolonko tłumaczył, ja tak <laughs> za bardzo nie wiem, bo nie byłem w Stanach Zjednoczonych, nie czytałem ich konstytucji, ale, ale, ale jeżeli ktoś już bierze się za akcję Hate Stop, to porówno, no skoro tam oskarżamy z obozu prawicy kogoś, no to oskarżmy kogoś z drugiego obozu, no, Pet, no jeszcze tu odniosę się do pana Petru, bo akurat on też ma udział w hejtowaniu. No, Petru jest, no, stał się drugim po Kwaśniewskim w roku dwa tysiące piętnastym człowiekiem memem. Ogólnie memy na jego temat wychodzą codziennie, no kilka zapadło mi w pamięć, na przykład mm, siedzi ten, y, otwierasz lodówkę, a w niej Petru. Ludzie już nie dają rady, bo Petru na każdym kanale, oddam telewizor, bo Petru na każdym kanale i tak dalej, bo pan Petru zrobił z siebie gwiazdę medialną, a właściwie nie wiem, czy on sam zrobił z siebie gwiazdę medialną, raczej tak nic ciekawego nie powiedział, tylko media go zrobiły bardziej taką gwiazdą medialną. No ale jeszcze zasłynął paroma wypowiedziami, no jeszcze zasłynął pozwem na partię Razem. No, Partia Razem zrobiła z nim, o nim mema mm, stylizowanego na jego tam plakacie wyborczym, na tych jego obietnicach. Te trzy, na, trzy razy szesnaście, ja mówię, to jest dla, dla mnie Nowoczesna, to jest platforma Biz i nie będę się już więcej do tego odnosił. Wystarczy, że to wam powiem, bo internet się z was śmieje, panie Petru. I naprawdę, jeżeli i pozwaliście partię Razem za mema, naprawdę, no, jeżeli tak ma być, no, bo są memy, są hejtujące niektóre, no, wy naprawdę chcecie wypadać wojnę internautom, na tej wojnie stracicie mnóstwo ludzi. Mówiłem, tak naprawdę z internetem się teraz nie zadziera, no i te akcje hate stop, wy możecie sobie robić te akcje, no i ale wam to nic nie da, bowiem zlikwidujecie jednego hejtera i potem pojawi się pięciu innych, no hejterstwo się rozrasta, no co prawda można ukarać kogoś za niewybredne słownictwo, no ale przypominam tym obłudnikom, że kiedyś Kiedyś przed y, wyborami parlamentarnymi Platforma powiedziała, że, a właściwie pani Kopacz powiedziała, że zatrudni stu hejterów, żeby krytykowali PiS. Pani Kopacz, no pani sobie nie zdaje sobie sprawy, że ilu ludzi krytykuje PiS, a ilu krytykowało Platformę. No, bo wyście uważali, że ci ludzie, co tak krytykują Platformę, to są pisowscy hejterzy. No, może byli jacyś pisowscy hejterzy, ja nie wiem, ale naprawdę was się krytykuje nie za to, że wy ma, że po prostu kto, bo je, ka, taki jest kaprys jednego człowieka, tylko, tylko żeście źle rządzili i tyle, no. To, to jest proste, logiczne, a wy będziecie, a wy mówiliście o wynajmowaniu hejterów, a teraz kogoś, kto powiedział, ktoś, kto po prostu nerwił się, no Pudzianowski się zdenerwował. Ja myślę, że większość ludzi by się zdenerwowała, jakby jej, jego, jej, no, je, jego interesy nie szły, no. Najogólniej mówiąc, bo sorry, jak Pudzianowski, no Pudzianowskiemu napadają na tiry imigranci, to co to ma znaczyć? No, to jest chore i ci imigranci powinni ponosić karę, a nie Pudzian za to, że się zdenerwował na nich, no. Ludzie, zaj... no mówię, naprawdę, w imię jakiejś pseudopoprawności politycznej, jeszcze, jeszcze odnosząc się do hejtu, no to mówicie, że zwalczacie antysemityzm, rasizm, to gdzie, to gdzie byliście? To akcji Hate Stop, gdzie byliście, kiedy Palikot jawnie obrażał Kościół katolicki? Wtedy jakoś nie słyszałem, żeby, Żeby jakieś donosy były do prokuratury. No, jeszcze potem, jeszcze do Lisa to się nawet nie odnoszę, bo ten człowiek już po prostu przebił Himalaje hej, hejtingu. To po prostu jak nie czytam jego Twittera, jak, jak chcę sobie podnieść ciśnienie, to wchodzę na jego Twittera, nie? Nawet lepszy, to jest taki tani, to wiecie, to jest taki tani zamiennik do kawy. No. No tak, byłoby na tyle dzisiaj. Wspierajmy Pudziana, mówmy niepoprawności politycznej. Do zobaczenia następnym razem.